Yo, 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 what's be poppin', player? Siema, moi drodzy. Jak widzicie, dzisiaj jestem zadowolony. A czemu? Dlatego, że koniec zimy. Przynajmniej na to wygląda. Jest bardzo fajnie, ciepło, przepięknie. Nie jestem już ponury. Zima jak jest, moi drodzy, ja jestem zawsze taki przybity trochę, przygwożdżony. No, ale nie o tym dzisiaj chciałem rozmawiać, moi drodzy. Chciałem rozmawiać o paru innych rzeczach. Pierwsza rzecz to jest, drugi raz już nagrywam ten film, bo skończyła mi się pamięć na telefonie i nie zauważyłem, że przez to nagrywać. Także zaczynam to od nowa nagrywać. I pierwsza rzecz, wrócę się do tego, co wcześniej rozmawiałem przed samym końcem nagrania. A moi drodzy, o Battlefield Hardline rozmawiałem. Przyszło do mnie e-mail, że na EA Access na Xbox One można grać w Battlefield Hardline. Także może dzisiaj zrobię konto sobie na tym na miesiąc. Na Xboxie pogram trochę i nagram może parę odcinków. Nie wiem, czy będę live'a robił, bo ostatnio z nagrywaniem live'a miałem problemów parę. Także no nie wiem, czy będę live'a robił, czy nie. Ale jeżeli można grać, to nagram parę odcinków. Jest taka jedna rzecz, że może przez to moje konto być skasowane, bo nie wiem, czy oni mają DNC na tą grę, czyli do not disclose, że nie wypuszczać filmów, jeżeli nie masz z nimi kontraktu podpisanego. I mówiąc o podpisaniu kontraktu, chciałem się wrócić do filmu Przemciox, który nagrał, czemu odrzucił on ofertę od EA. Moi drodzy, to, co Przemcio zrobił, było rzeczą fenomenalną, zajebistą. Dosłownie zajebistą. Nie dość pokazało, jakie Przemcio ma jaja, żeby takie coś zrobić. Drugie pokazało, jak on jest oddany dla swoich klientów, czyli dla was widzów i dla mnie też, bo jestem jego widzem, że mógł zarobić na tym pieniądze, co prawda nie duże pieniądze, ale mógł. Co ważniejsze, mógł mieć dostęp do tej gry, mi się zdaje chyba miesiąc wcześniej, zanim każdy inny, czyli jego kanał mógł się bardzo łatwo rozrosnąć. Ale przez to nie mógł rozmawiać źle o żadnym produkcie EA, Czyli cenzura była. I w tym momencie, jak on by podpisał ten kontrakt, to on dla was kłamie. Ponieważ jeżeli mówi tylko dobre rzeczy, a złe pomija, a wie, że są jakieś złe rzeczy, to chciał, nie chciał, to kłamiec, nie? No i co Przemcio podjął decyzję? Żeby tego nie robić. Moi drodzy, niesamowita, zajebista decyzja. Pokazuje to, że Przemcio patrzy przed zyskiem swojego kanału, patrzy się na wartość swego kanału. Bo żeby zrobić takie coś, to automatycznie wartość kanału jest na zero. Tak jak wam mówiłem, na YouTube dużo jest kanałów, w telewizji, w magazynach, robią recenzje, robią jakieś pokazy produktów, przez które mają płacone, albo specjalne perki jakieś dostają. Przez to, że tylko same pozytywne rzeczy robią. To jest normalnie jak reklama. I on zdecydował tego nie robić. Było tam parę jeszcze innych rzeczy, że dziennie po 6 godzin live streama musiał robić, takie głupie wymagania. Ale to była, ja myślę, największa rzecz, że przynajmniej w moich oczach, że oni go chcieli cenzurować, a on tego nie chciał. Zajebista rzecz, Przemcio. Masz kurwa jaja jak byk. <clears throat> A czemu jaja jak byk? Bo następna rzecz, moi drodzy, jedna rzecz jest odmówić, a druga rzecz pójść przed kamerę i wypuścić na cały świat film, mówić, czemu odmówiłeś, szczególnie dla takiej kompanii jak EA. Było nie było, EA jest jedną z największych, jeżeli nie największą kompanią gier i takich innych rzeczy na świecie. Czyli ja dumam, jestem pewny tego, że Przemcio sobie zdawał sprawę z tego, że jak wyjdzie ten film, że on sobie robi wrogów w EA, że prawdopodobnie już więcej od nich oferty nie dostanie żadnej, ponieważ wyszedł w takim świetle, tak o tym rozmawiał. Co jest jeszcze bardziej dla mnie super rzecz, ponieważ był otwarty z tym. Nie dość, że nie lubił tego deala, to dla nas powiedział o tym dealu i dlaczego go nie lubił. I czy EA będzie jego wrogiem teraz, czy nie. Rzecz nieważna, chłopak się nie sprzedał dla kompanii. Wspaniała rzecz. A także to mi się bardzo podoba, moi drodzy. Bardzo, bardzo mi się podoba. A tak jak zawsze wam mówiłem, nie lubię tych kanałów, co mają widać dokładnie, że to, co oni nagrywają, jest reklamą dla jakiejś gry czy produktu, a udają, że oni za własne pieniądze kupili, że to jest rzetelna recenzja, nie?
Nie lubię takich rzeczy, także to mi się bardzo podobało. Ale okej, wróćmy się teraz do mnie. Następna rzecz. Jutro, moi drodzy, będę sobie naprawiał sam hamulce. Z tego powodu, że kupno kluczy, wszystkich narzędzi kupno, czterech klocków, klocków na cztery koła i tarcz na cztery koła wyniesie mnie mniej, niż jeżeli poszedłbym do mechanika i wymienił jedną parę klocków. Czyli powiedzmy przednie czy tylnie koła. Także no nie ma co nawet dumać, trzeba samemu robić. Może nagram następny vlog z mego punktu widzenia o tym. Zobaczymy. A mówiąc o vlogu z mego punktu widzenia, moi drodzy, dzisiaj miał wyjść ostatni odcinek grillowania. Niestety, moi drodzy, nie miałem czasu go wypuścić. Wyjdzie on jutro. Kto dzisiaj go się spodziewał, bardzo was przepraszam, jutro on będzie. Niestety tak wyszło, że nie byłem w stanie go wypuścić. A jest zrobiony, jest już gotowy do wypuszczenia, ale nie byłem w stanie zrobić upload. Także przepraszam za to. Jutro wyjdzie, nie? No ale może nagram następny, bo dużo ludziom się podobał ten pomysł. Może nagram następny, jak wymieniam hamulce w samochodzie moim. Tylko spodziewajcie się, że może być trochę przeklinania, bo przewiduję, że może tarcze tylnie będą, jak teraz jak słyszycie, jak piszczy, czyli jest metal o metal już. Przewiduję, że tarcze może się przyspawają lekko do osi, co będzie problem ściągnąć, także może będzie trochę kolnięcia. No, ale to ostrzegam z góry. A narzędzia, co kupię, też dla Was pokażę, moi drodzy, bo narzędzia kupuję za dobrą cenę. W sklepie takim, co dają dożywotnią gwarancję. Sklep się nazywa Lowe's. To jest taki sklep budowlany w Ameryce. Po całej Ameryce oni są, co jest bardzo dobre. I ich narzędzia są dożywotnia gwarancja. Nie są to narzędzia najwyższej jakości. Są takie, no nie są złe. Są takie średnie, trochę lepsze niż średnie, nie? Ale dożywotnia gwarancja. Zero pytań pytanych. Bierzesz połamane narzędzie, przynosisz do byle którego sklepu tego Lowe's, na miejscu wymieniają tobie, dają tobie nowe. Jeżeli tego narzędzia więcej już nie ma, to albo dają tobie nową wersję tego narzędzia, albo dają tobie kredyt, żebyś sobie coś innego kupił za wartość tego narzędzia.
<clears throat> I oczywiście, moi drodzy, są lepsze jakości narzędzia, powiedzmy Snap-on, ale one kosztują 3-4 razy tyle. Ja ich nigdy nie będę tyle używał, żeby opłacało mi się je kupić. I w razie czego, jakbym do reklamacji miał coś zdania, to jest problem, bo teraz muszę jechać tak, albo do dealera ich, który jest daleko ode mnie, albo wysyłać pocztą, za co muszę płacić w tą i z powrotem, czy tam powiedzmy w jedną przynajmniej stronę za przesyłkę i muszę czekać na to. Tydzień, dwa zajmie. Tutaj mam na miejscu. Idę, wymieniam i do przodu. Sklep mam od siebie 2 minuty drogi może. Gdzie w Ameryce byś nie mieszkał, to zaraz przy tobie Lowe's jest niedaleko. Praktycznie. Także pokażę wam te narzędzia, jakie kupię. Ja nie pamiętam, ile one kosztują. Teraz właśnie po nie jadę. A myślę, jakieś 100 dolarów one chyba kosztują. Taki większy zestaw. No i będę to wymieniał sam. A następna rzecz. Może, zobaczymy, ile zajmie mi wymienić te hamulce jutro. Może pojadę z żółwiem na wędrówkę małą jutro. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. No, jeżeli będę miał czas, to pojadę, jeżeli nie, no to niestety nie. Ale okej, moi drodzy, tyle chciałem wam poinformować. Dzięki za oglądanie. Jeżeli jesteś nowy, nie zapomnij, tak jak zawsze, dać suba. I wy, moi drodzy, nie zapomnijcie ocenić filmu. Lubicie, łapa do góry. Nie lubicie, łapa do dołu. Komentarze jak zwykle są wasze bardzo mile widziane. Na razie.